Hej, Patty, spójrz. O, jak miło cię widzieć. A gdzie twoje króciutkie spódniczki? Ktoś dzisiaj nie ma humorku, co? Daj mi spokój. Ktoś nieźle pobalował wcześniejszej nocy. <laughs> Hej.
Ty dobrze się czujesz? Byłem pewien, że nie przyjdziesz dzisiaj do szkoły. Fajnie, że wczoraj przyszliście na imprezę.
Wiesz może, ile wczoraj wypiłam? Nie potrafię sobie nic przypomnieć. Urwał mi się film. A nawet nie pamiętam, kiedy skończyliśmy pić. Nie potrafię dojść do siebie dzisiaj.
Oj, tam nie było aż tak źle. Chcesz coś na rozluźnienie?
Co masz na myśli?
Mam towar z wczoraj. Mówiłaś, że jest okej. Może chcesz?
Nie, ja tak właściwie... Boże, niedobrze mi, muszę iść. Słyszałaś? Nie przepuszczę widoku rzygającej Arashi. Patty, wait!
No to grubo. Ty, a tak szczerze, co żeście jej dali? Kurwa, można powiedzieć, że zabójcza mieszanka. Szok, że to przeżyła. Byłem pewien, że przedawkowała i nie wstanie. Co ty pierdolisz? Wczoraj nawet nie wiedziała, jak się nazywa. To zajebiście. Kolejna osoba do dealerki. Edward jej dzisiaj wyjaśni szczegóły co do sprzedaży. No ale co, zabierasz się za nią? Coś ten? W życiu Edward by mnie zabił. Stwierdził, że jest jego. A sam wiesz, jak on lubi swoje zabaweczki. Wiesz, przynajmniej teraz muszę przyznać, że twój brat ma niezłą dupę do poobracania na boku. <laughs> A widzisz, i tu masz rację. Tak właściwie mam trochę towaru do rozdania w szkole. Idziesz ze mną? Mam matmę. W sumie jebać matmę. Świetnie, chodź.
Ej, zobaczcie, wraca. Tak właściwie to jej współczuję.
Kurwa, mam dość.
Arashi.
Mhm.
Hej, Arashi.
Słyszałam za pierwszym razem, więc po co się wydzierasz?
Czy wszystko w porządku?
Można tak powiedzieć.
Wydaje mi się, że gdyby było w porządku, nie biegłabyś do toalety, żeby zwymiotować. Co jest grane?
A może zapytaj swojej dziewczyny, co? To ona latała za mną jak idiotka i nagrywała filmik, jak wymiotuje. Ma wszystko nagrane, jak chcesz ze szczegółami, proszę leć, bardzo tam gdzieś powinna być. Wrzuca to pewnie na swojego fanpage'a.
Co wczoraj brałaś? Czy to przez tego gościa?
O co ci chodzi? O czym ty w ogóle do mnie mówisz?
Mówię o wczoraj. Co brałaś, co piłaś, co paliłaś? Pamiętasz coś w ogóle?
Ja pamiętam z wczoraj tylko, że... Czekaj, czemu ty się w ogóle mną interesujesz? Kurwa, co cię to obchodzi? Poza tym, skąd ty wiesz, co ja robiłam wczoraj, co?
Słyszałem, zresztą widać po tobie. A mówiłem, nie zadawaj się z tym typem. Musisz zerwać z nim kontakt jak najszybciej, zanim wprowadzi cię w to całe bagno.
Nie mam do tego głowy dzisiaj? Nie będę miała.
Coś mi się wydaje, że to nie był tylko alkohol. Przynajmniej przeszłoby ci do dzisiaj. Co oni ci dali?
Ty, nie interere, bo kici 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 mordy dostaniesz, okej?
Nie jest z tobą dobrze. Potrzebujesz jakiejś pomocy.
Nie potrzebuję żadnej pomocy, w szczególności twojej. A od mojego Edwarda się odczep, bo to jest mój chłopak i nie potrzebuję twoich kazań i narzekań. A teraz przepraszam, ja muszę iść, bo czuję, że mi niedobrze znowu. I muszę iść. Pa. O, Pysiek, czekałeś na mnie.
Dokładnie tak.
Co za świruska. Rozumiesz, że ona jeszcze coś paliła w kiblu?
To by wyjaśniało jej stan.
Chodźmy już.
Kurwa, rozniesie mnie tu. Ja jak coś muszę się zmywać.
Hej, jak to? Jeszcze mamy lekcję.
Ja wiem, trudno, ja muszę iść.
No a gdzie?
To nieistotne. Hej.
Hej, co ci odbija? To wszystko zaczyna mi strasznie śmierdzieć.
Dziękuję ci bardzo za te notatki. Nie ma za co dziękować, ale to jest cud, że się w ogóle rozczytałaś. <laughs> Nie było aż tak źle. Wiesz, ja już będę lecieć. Miło mi się z tobą rozmawiało. Hej. No hej, hej. Carter!
O, hej, miło cię widzieć.
Ciebie również. To co, dzisiaj po szkole idziemy oglądać Do mnie Zmierzch?
Ja się serio zgodziłem. Cześć, Oliwia.
O, hej.
Co tam ciekawego porabiasz?
Właśnie się umówiłam na wieczór z Carterem. Będziemy oglądać film. Masz ochotę oglądać z nami?
Że my we trójkę.
Dokładnie.
Wiesz, tym razem podziękuję.
W ogóle przywitaj się z Carterem.
Hej, co tam? W porządku. Co was tak nagle wzięła ochota na film?
Pisaliśmy troszkę wczoraj o tym wieczorem i jakoś tak wyszło.
Mhm. W porządku, skarbie, ja się będę zbierał. To bawcie się dobrze. Hej.
<laughs> Hej, wszystko w porządku?
Tak, w jak najlepszym.
<laughs> To na czym skończyliśmy?